raz, uwaga, bo to wszystko jest ważne, co ja mówię, ale słuchajcie dokładnie. Sprawca wiedział, gdzie ukryć ciało. Sprawca znał drogę dojazdu. Sprawca wiedział, gdzie, w którym kierunku, w którym miejscu wciągnąć ciało, tak aby po prostu on sam gdzieś tam nie wciągło go, czy no nie utopił się. On to wiedział. On znał to miejsce. On to miejsce sobie przyszykował. On to miejsce sobie przyszykował. Pamiętajcie, że sprawca to w tym przypadku też nam mówi o tym, że sprawcą nie jest osoba przejezdna. Bo pani Beata jest w Poradzu. Pani Beata jest w Poradzu. I sprawcą nie jest osoba przejezdna, która nie zna terenu. Sprawcą jest osoba, która bardzo dobrze zna teren, bardzo dobrze zna swój fyrtel. Swój własny fyrtel wkoło jego domu. Bardzo dobrze zna. I sprawca wiedział, gdzie może wjechać samochodem, żeby mógł z powrotem stamtąd wyjechać. Tym bardziej, że najprawdopodobniej niekoniecznie był to samochód terenowy. Za pierwszym razem. Za pierwszym razem, ponieważ sprawcy byli tam dwa razy. Sprawcy. Sprawcy, dlaczego mówię teraz sprawcy, a mówię sprawca? Dlatego, że przy zagrzebaniu pomagały też inne osoby. Przy zagrzebaniu ciała pani Beaty. I sprawca dobrze wiedział, znał ten teren, wiedział, jak się po tym terenie poruszać. To też nam bardzo dużo mówi. Bo obcy człowiek, taki jak ja, który by tam pojechał, to jak ja tam też pojechałem, właściwie jak tam byłem, to też było dla mnie, był dla mnie szok, dla mnie nowość, jaki ten teren jest rozległy, jak bardzo zróżnicowany, że tu jest sucho, tam zaraz jest woda, tam las jest zalany, są wylewy. Nie mówię, że z lasu jest jezioro, ale jest to podmokły teren. Sprawca znał, wiedział, gdzie wjechać.